Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. I tym razem taki relaksujący miksik. Dzisiaj postawiliśmy na ekstralinię, krzyżówkę i naszą trzynastkę.
Rywalizacja, rywalizacja.
No, ostatnio te rywalizacje to niewiele dawały, przeważnie były remisy.
No to może, <laughs> no remis, tak. A teraz to może będą już kokosy. <laughs>
Zobaczymy.
No dobrze, no to już przygotowaliśmy, to Mario już wszystko powiedział.
Delika- delikatnie krzyżóweczka i ekstralinie są przygotowane,
No tutaj jedna linia, no a tutaj mamy ekstra linię. Tak troszkę więcej ponad linię, tak.
drapywane, ale na razie się nic nie poukładało.
No dobrze, no to kochani, trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj jak coś tu wpadło, bo by szlak trafił normalnie.
To co? Zaczynamy.
<laughs> Jedziemy, no.
Najpierw niech wystąpi zdrapeczka super trzynastka z numerem osiemdziesiątym szóstym. I będą te trzynastki, no te nas lubią.
O!
pięćdziesiąt osiem, osiemnaście,
A zdrapeczki dzisiaj Mario nabył z
zdrapkomatu, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści dwa.
zdrapkomatu.
A trzynastka kryje pod sobą dwa złote.
No, <laughs> ale jest.
Ale coś jest na początek.
No to ty już wygrywasz aż dwa złote. Teraz mój numerek, jak wiecie, jak to jest ze zdrapkomatu, to są po kolei. Ja mam osiem siedem, czyli osiemdziesiąt siedem. To tutaj pewnie już nie będzie, ale to nic.
Oj, różnie te paczki potrafią układać.
No, czasami właśnie mieliśmy pod rząd nieraz, nie? dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia, trzydzieści jeden, odwrót mógł być. <laughs> czterdzieści dwa i dwadzieścia trzy. Dobrze, to moja już pusta.
To przejdźmy sobie może do krzyżóweczki. O, wszystko będzie widać. Po tych paru liderkach na razie oczywiście nic się nie poukładało. Jedziemy z kolejnymi. Kolejne dwie to jest M oraz K. I szukamy. Tu mamy M. K też występuje. Tu kolejne. M nawet znalazłem. Jeszcze jedno K. Tu jeszcze jest. Coś więcej? Chyba nie. A, G jeszcze było.
O nie, o.
Dobra.
A to jeszcze drapałeś, <laughs> przygotowałeś.
No to różnie to tak bywa. To różnie to bywa.
No.
Ale ważne, żeby się znajdowały.
Mhm.
Teraz C oraz N. Tu mamy pierwsze N. Yy, tu jest C. Jeszcze jedno N. I tu mamy N.
I chyba to by było na tyle. Dobrze, kolejne to jest Y oraz P. Tu mamy P, już widzę. Batorym mamy Y. Tu jeszcze w dietetyku Y. I co to wszystko?
Mhm.
No to wygląda. Kolejne dwie, B oraz D. Tu mamy D. Tu mamy B, tu mamy kolejne B. Tu mamy D. I jeszcze jedno B. I to tyle. Dobrze. W drugim rządku, w tym kolejnym rządku mamy Z oraz J. Z, J, Z, J.
<laughs> Ozja.
No tu mamy. Tu mamy Z, J. Tu jeszcze jedno Z. I czy coś? Chyba nie. No dobrze, wobec tego R oraz I. Tu mamy R, I, tu mamy I.
Jest wyraz, tak? A nie, bo zakryłeś S, nie widziałam.
Nie, nie.
<laughs>
R oraz I. I, I. I tu jeszcze R. No tu niestety nic nie ma.
Mhm.
Dobra, zostały nam dwie literki. Teraz mamy literkę O. Mamy pierwsze słowo Igor.
O.
Tu jest O. Tu jeszcze mamy O. Oraz tutaj. I ostatnia literka to literka...
Jeszcze tutaj. O.
A, tak, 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 dobrze. I ostatnia literka to literka E. I tu mamy E. Tu mamy E. Tutaj, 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 ale na razie tu się nic więcej nie układa. No ułożyło się Keno, ale to jest dopiero drugie słowo. I chyba to tyle. Tak to by wyglądało.
Sprawdzaj.
Wygląda, że pusto. To mamy U T różne.
U T. Teraz moja krzyżóweczka. Ale jaki ty miałeś numer? Trzynastkę, tak?
Nie. A tak, trzynastkę.
A ja czternastkę, popatrz z tego. Dobra. To jedziemy dalej. Sprawdzamy, kochani, kolejne literki. To literka M. Tu mamy M. Tu jest jeszcze M. Tu mamy Adam. O, pozdrawiamy wszystkich Adaśków, którzy nas oglądają i tych, którzy nie oglądają. Teraz literka T. Literka T. Literka T tu mamy. Literkę T. Tu mamy literkę T.
I to wszystko. Teraz mamy W. W, W, W mamy tu. Tu mamy W. I więcej nie mamy. I literka I. I, I, I.
No wygląda, że chyba starczy.
O, mało. Się rozpędziłam. <laughs> H. Literka H.
Chyba wcale.
Chyba nie ma w ogóle. No nie.
No nie widać.
Teraz mamy S. S tu jest. Tu mamy S. Soku. I to chyba wszystko. Y.
No to gdzieś na pewno jest.
Y. Y to są Y, widzę, tak, to też. Jeszcze mamy tu i obcy. J. Tu jest J K. Tu jest jarzmo. Kolejna to P.
Jedno jest.
Mm. Właśnie szukam, szukam. O, tu mamy opad. Ale malutko dali, no. <laughs> Teraz E. Tu jest E. Tu mamy E. Nic mi jeszcze się nie utworzyło, nie?
No to ciekawe.
Dlatego, że A dali szybciej.
No pewnie też.
<laughs> Dlatego nie mam pewnie. No dobra. Kolejna co to? R. Tu mamy R. Tu jest R. Tu. Tu. Tutaj. I chyba co?
No sporo ich było nawet.
Nawet było, no. Literka N. To jest N. Tu jest N. U, koniec.
No to wygląda.
<laughs> Nie za dużo, no nie? Jeszcze nie mam żadnego wyrazu.
Nie, no jedno nie jest. Jeden tu powstał, Ren.
O, patrz, ja nie zauważyłam.
Jeden był, ale to trochę mało na razie.
No, widzisz. <laughs> Czekaj, co ja szukam?
L.
L. No. Tu się już pomyliłam. I ostatnia to literka jeszcze fajna F. No pięknie.
No to tutaj dali.
<laughs> Tylko jeden wyraz. O, mama mia. To co, sprawdzamy?
Zobacz te kontrolne.
No to już T i A. Puste, kochanie, puste.
Ok. Wobec tego czas przejść do ekstra linii. Zdrapeczka jest z numerem siódmym.
Może.
No, będę tutaj przesuwał.
Ekstra nie dajcie wybrać, prosimy.
I szukać będę serca i dzwonu. Serce i dzwon.
Serce i dzwon. Dzwon już jest. Serce również. Tu kolejne serce.
Dzwonu nie było żadnego.
No nie, no jeden był.
Aha, był. Mhm.
Teraz wobec tego popcorn oraz balony. Popcorn i balony. Gdzieś to powinno być. Balony są, popcorn też.
Mhm.
Balony i popcorn. <laughs> Tu balony.
Mm.
I jeszcze tu. No dobrze. Kolejne symbole to czapka oraz klucz. Czapkę mamy tu na górze. Tu kolejną czapkę i klucz. Klucz też się znalazł. Tu jest czapka, tu kolejne czapki. Jeszcze jedna.
No to ładnie wygląda na razie. Zobaczymy, co dalej.
No, arbuz i sakwa. Czy arbuz i sakwa będzie i czy coś da? Arbuz i sakwa. Dwa czarne symbole. Tu jeszcze sakiewka na dole. I co? Tu już pojedynczo. Parasolka. Parasolka, czy ona w ogóle tu była? No jedna jest. Dobrze. I tylko jedna.
Nie, na ostatnia?
I ostatni jest słoń, ale słonie to ja nawet chyba nie kojarzę za bardzo.
Nie.
Słonie to nie kojarzę, żeby był.
Nie ma.
No nie. No nie. Kontrolne różne. Pusto.
No ale mimo tak ty wygrywasz cały czas tą rywalizację.
No wiem. Cały czas z przewagą.
Dobra, no to co? Teraz ja szukam dalej. Nic jeszcze nie mam, żadnej linii. Nie wiadomo, czy będzie w ogóle. A szukamy ptaszka. <clears throat> Mamy tu, aha, numerek siódmy. Tu mamy ptaszka.
To, to chyba szósty.
Uuu, numer sześć. A co mówiłam, siódmy?
No, ja miałem, ja miałem siódmy.
Powtórzyłam twoje. Yy, no dobra, jeden ptaszek był.
Mhm.
Przyleciał i odleciał. Teraz co mamy? Też baloniki mam. Ale czy ja tu w ogóle mam, nie? To jest pytanie. Ale coś tu widzę, że mam.
Jakieś tu są.
Tak, coś tu jest. Tutaj jeszcze mamy balony. I to wszystkie. Kolejne to są rolki. Rolki są w zielonym. Jedne.
Drugie. Czerwone. Dobrze. Następny. Piłka. Tu mam piłkę. Tu jest piłeczka. Tu jest piłka. I tu, tutaj. Fioletowej również jedna jest. Czerwonej brak. Teraz szukamy krabika. Tu mam kraba. Tu mamy krabika i tu. No, krabików trochę tutaj było.
Było.
No. Teraz kolejne to cytrynka. Czy była cytrynka? Nie kojarzę cytryny.
To w tej zdrapce rzadki owoc.
Nie ma. Dobrze, motyl. A motylek jest tutaj.
Aż raz.
Oj, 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 no. Sakwa. Sakwa, sakwa. Czy my znajdziemy? Tak jest. Jest tu sakiewka. Jeszcze mamy fioletowej sakiewkę. I w czerwonej. Przedostatnie to kości. No to jak już jestem na dole, to jedziemy. Tu są kości.
No to we fiolecie też są.
I tutaj, tutaj też fiolet. Dobra, Maria, ja, ja się nie mogę skupić, jak ty mówisz. Bo ja wtedy akurat patrzę na tą zdrapkę i, i szukam. <laughs> Dobra, no to szukamy kości. Jeszcze mamy tu kości. Jedne, tu mamy też. Dobrze. I ostatni, kochani, co to będzie? Tęcza. Jeszcze pustaka mamy. Tu mam tęczę, tu mam tęczę. Tu, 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 tu i tu. Sporo jej. <laughs> Ale nic nie dała.
Ale linii nie chcę utworzyć.
No zobaczcie, numer szósty i siódmy po prostu jest
Oba puste są.
pustaki, kochani, to moja, ja rywalizację oczywiście przegrałam, ale Mario wygrał wielką wygraną.
Tak, czyli tutaj... Tak, tu też. No wiadomo, pustaki, tak? No i król odcinka, super trzynastka, całe...
Nas nie zawiodła.
Nas nie zawiodła, całe dwa złote przybyły.
Ale mamy co mnożyć.
Tak, chociaż tym razem coś do mnożenia jest.
No.
Na dwa słoniki starczy.
Na dwa słoniki i będzie odcinek, no.
No dobrze, kochani. Tym wesołym <laughs> akcentem, a powinno być smutnym, kończymy ten odcinek.
Kończymy ten odcinek.
My to zawsze na wesoło. Wiadomo, mogło być lepiej, ale co tam. Będziemy, nie będziemy się przejmować.
I tak bywa.
No trudno, tak jest. No my Wam życzymy z takich wygranych, kochani, w Waszych odcinkach.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie, cieplutko. Bądźcie, kochani, zdrowi, uważajcie na siebie. Pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia.
Buziaczki, pa!
Pa.